<clears throat> Zadanie, które nas czeka. Przejdziemy teraz do salki i warsztaty będą polegały na tym, żeby, żebyśmy, uwaga, jeszcze moment, teraz chwilka koncentracji, żebyśmy się odnieśli do drugiego życia puszki. Takie jest hasło ogólne. Będzie ono polegało na tym, że podzielimy się na cztery grupy i każda grupa będzie tam, tam są flipcharty, więc ze wszystkiego będzie można korzystać. Każda grupa zastanowi się nad takimi kwestiami. Po pierwsze, wymienimy i zapiszemy sobie na flipcharcie opakowania albo odpady, które można ponownie wykorzystać. Czyli zrobimy taką listę, co można jeszcze raz użyć, czego można jeszcze raz użyć. Po drugie, z tego zestawu, który Państwo wymienicie, wybierze sobie każda grupa jeden dowolny odpad i zastanowimy się, jak go można przywrócić do życia. Czyli co można zrobić z tego szkła, papieru, plastiku, czegokolwiek. Co można zrobić ponownie? Do czego się to nadaje jeszcze? I trzecie zadanie będzie polegało na tym, żeby dołożyć do tego jakieś hasło, które będzie nas zachęcało właśnie do takiego działania.